Siemanko, ja jestem Technokrata, witam Was w kolejnym Techniusie, a to jest typ, który podjechał sobie do bazarku z kartami graficznymi na motorku i właśnie kupuje je sobie na wagę. I o tym będzie dzisiejszy odcinek. Dobra, może te karty graficzne na wagę to jednak jest taki fake tutaj, znaczy fake, no jest to po prostu moim zdaniem jak, jakaś beka ciśnięta przez, przez tych chłopaczków. Może faktycznie mają aż tyle kart graficznych w nadmiarze, że postanowili sobie wyreżyserować taką scenkę. I tak to troszeczkę w Azji wygląda. Dzisiaj zajmiemy się dwoma tematami, mianowicie jednym z nich będzie, no właśnie to, czyli sprzedawanie kart graficznych w Azji, a drugim będzie niestety przecieki cen czterdzieści osiemdziesiąt, która szykuje się na drogą kartę, droższą niż w zapowiedziach. Więc dwa newsy, jeden w teorii dobry, drugi w, teo-, drugi w praktyce zły. No a cóż, wy zostawcie suba, jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, jestem bardzo wdzięczny. Jak zostawiacie subskrypcję, już dziękuję wszystkim tym, którzy subskrybują. Jak ktoś jeszcze nie subskrybuje, zostaw suba. A my przechodzimy i zaczynamy właśnie od tego, od tych kart graficznych, które są na potęgę sprzedawane w Azji, bo jest ich za dużo. Dziwi mnie, no oczywiście, tak jak mówiłem, ta scena z początku filmu, czyli gdzie koleś kupuje te karty na wagę, raczej no, na sto procent jest wyreżyserowana. Tutaj on po prostu dostaje w siateczce karty graficzne, tutaj, tutaj zostały one zważone na tej wadze, dostaje w siateczce, zapłacił i jedzie. To jest wy-, wyreżyserowane, nie ma szans na coś takiego, ponieważ e, opłacalność byłaby dużo większa sprzedawać to choćby do Europy, tak? Wysyłać to do Europy i sprzedawać te karty graficzne do Europy, więc aż taka nadpodaż kart graficznych w Azji nie istnieje, ale jest ich tam bardzo dużo. I Azjaci, jeżeli chodzi o używane karty graficzne, to jest akurat przypa-, przykład z Wietnamu, mają się bardzo, bardzo dobrze po właśnie likwidacji kopania na możliwości kopania na Ethereum, po przejściu na Proof of Stake, gdzie już nie można kopać na kartach graficznych tej kryptowaluty, bo oczywiście inne można. Natomiast tej konkretnie najbardziej rentownej jak do tej pory już nie. No to tych kart graficznych w nadmiarze, a zwłaszcza, że teraz energia elektryczna coraz mocniej drożeje, więc to kopanie jest coraz mniej rentowne, to tych kart graficznych w nadmiarze jest absolutnie coraz więcej. Dziwi mnie tylko, że te karty nie trafiają do Europy, że te karty w jakiś sposób do nas faktycznie nie przypływają. Zastanawiam się, czy one idą na jakieś inne rynki, nie wiem, e, Australia, Afryka, nawet Stany Zjednoczone, ale jakoś nie widać takiego masowego jakiegoś przypływu kart graficznych z Azji. A to jest dziwne, osobiście moim zdaniem. Ja spodziewałem się, ba już spodziewałem się już tego dawno, niektórzy nawet cisnęli ze mnie bekę, że takie coś przewidywałem. Natomiast wydawało mi się to wtedy jak najbardziej sensowne, że jeżeli krypto, mm, kopanie padnie, to że do Europy zostaną e, ściągnięte całej masy ilości takich kart. I tych kart jest masa. Mówi się o tym, słyszy się o tym, natomiast nigdzie ich nie widać. E, jakby ten, e, ta komunikacja, ten transport między Azją a resztą świata jest jednak utrudniony. Przypomnijcie sobie, jak było z kartą graficzną Intel A trzysta osiemdziesiąt. Ona wyszła w Chinach, wszyscy ją tam w Chinach mieli, coś tam testowali, ale zanim dorwały ją redakcje w Europie, w Stanach i tak dalej, to minęło naprawdę dużo czasu, a wydawałoby się, że hej, kupujemy, poczta lotnicza, mamy i testujemy, nie? Gdzie może mniejszym testerom jak ja aż tak bardzo na tym nie zależało, żeby wydawać nie wiadomo jakie pieniądze na sprowadzanie tych kart graficznych, ale myślę, że było wiele dużych redakcji czy innych youtuberów, którzy no jakby dla nich wydanie nawet kilku tysięcy dolców na sprowadzenie takiej karty pocztą lotniczą jak najszybciej nie byłaby problemem, a jednak troszeczkę to trwało, więc Azja ma świetne ceny używanych kart graficznych i całą masę używanych kart graficznych. Z kolei Stany Zjednoczone mają ceny M S R P R T X-ów czterdzieści osiemdziesiąt. A my? A Europa? A Europa te ceny ma takie, czyli startujące, nawet sobie to wcześniej ob-, obliczyłem, od siedem i pół koła, więc nie jest tak źle, jeżeli chodzi o siedem i pół koła. Natomiast siedem i pół koła to jest tysiąc sześćset. tysiąc sześćset, a tutaj mamy już tysiąc siedemset pięćdziesiąt, tysiąc siedemset, dobra, tutaj jest siedemdziesiąt, ale tutaj już jest tysiąc, tu już jest prawie dwa tysiące. Oczywiście to są Strixy, one są przepłacone. Nie będę się już powtarzał tutaj po raz kolejny, bo uważam, że dopłacanie do kart graficznych czterdzieści dziewięćdziesiąt, czterdzieści osiemdziesiąt, czy też jak wyjdzie czterdzieści siedemdziesiąt, dopłacanie do wersji lepszego chłodzenia mija się z celem. Te karty są bardzo chłodne. Ja miałem na testach e, no jeden chyba z najtańszych układów referencyjnych od K F A dwa, niereferencyjnych od K F A dwa i on miał genialne temperatury i z tego co widziałem większość testów, praktycznie każdy ten układ czterdzieści dziewięćdziesiąt ma genialne temperatury. Wydaje mi się, że z czterdzieści osiemdziesiąt będzie podobnie, więc mm, na waszym miejscu, już jak tak wam mogę doradzić dwa tygodnie przed premierą, jeżeli ktokolwiek będzie na te karty polował, żebyście nie wydawali, nie wiem, tysiąc, dwa, trzy tysiące więcej na mm, jakieś droższe układy mm, niereferencyjne. Oczywiście, jeżeli chcecie, możecie, bo one zawsze ładnie wyglądają, mają lepszą kulturę pracy i tak dalej. Natomiast wydaje mi się, że na tych najtańszych Na tych najtańszych układach nadal wszystko będzie bardzo fajnie śmigać, będą dobre temperatury, dobra kultura pracy i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ceny będą oscylować w okolicy osiem, osiem i pół tysiąca złotych, nawet do dziewięciu tysięcy złotych, więc jest źle. Jest źle i już to widzimy. Znaczy wiecie co, to nie jest tak, że to jest jakaś zupełnie anormalna sytuacja, bo zawsze było tak, że, pe, bo prze, że przedział cenowy modeli niereferencyjnych był duży. Teraz dużo z Was pisze do mnie i się pytacie, dlaczego to jest tak, że jakiś model X, nie wiem, trzydzieści sześćdziesiąt albo trzydzieści sześćdziesiąt Ti, że między najtańszą kartą graficzną z tego modelu a najdroższą jest tysiąc do tysiąc pięćset złotych różnicy. Zawsze tak było. Wychodził jakiś G T X dziesięć osiemdziesiąt, to między najtańszą wersją G T X dziesięć osiemdziesiąt a najdroższą była duża różnica. Często one były jeszcze większe, bo wychodziły jakieś kosmicznie wodno chłodzone, ultra nie wiadomo co i te różnice były duże, więc te różnice zawsze są duże. Dla mnie definiuje rynek i to, jak wygląda rynek i to, jak, jakie ceny są kart graficznych, definiuje najniższa cena karty graficznej, jaka ona jest. Więc jeżeli najniższe ceny i będzie takich modeli w najniższych cenach tysiąc sześćset euro, czyli okolice te siedem i pół tysiąca złotych, będzie jakoś tak, no nie będzie to jedna karta, tylko będzie ich kilka modeli i będzie ich tak zauważalnie, że one są w tej właśnie najniższej cenie, to znaczy, że jest wszystko w porządku. A to, że będą sobie modele za dziesięć, za piętnaście, za siedemdziesiąt tysięcy złotych z wysadza-, wysadzane diamentami, pozłacane i z autografem samego Jensena, to jest norma. Zawsze będą takie droższe i tańsze układy, natomiast to te najtańsze w mojej opinii definiują rynek. No i na chwilę obecną zapowiada się to tak, że może tych najtańszych nie być aż tak dużo i raczej będziemy widzieć droższe karty powyżej ośmiu tysięcy złotych. To jest moim zdaniem niefajna sytuacja. Ja nastawiałem się, że karty czterdzieści osiemdziesiąt to będzie cena siedem, od siedmiu do ośmiu tysięcy złotych. W, ty, w tej cenie będą się zawierać te najniższe i średnie modele. Wiadomo, te najwyższe modele z najbardziej fikuśnymi układami chłodzenia często wyskakują poza skalę, więc zawsze wiecie, odrzuca się te skrajne opcje, to jest standard, więc jakby ich nie, nie biorę tutaj pod uwagę, ale że większość modeli w tej cenie się zamknie między siedem a osiem, a wygląda na to, że jednak większość modeli wyskoczy poza granicę ośmiu tysięcy złotych i to mi się bardzo, bardzo nie podoba. Eee, W Stanach Zjednoczonych będą mieli ceny M S R P, w Azji mają tanie karty używane serii trzy tysiące i jeszcze z tańszych serii. Wiecie, to są takie dwa fajne miejsca, nie wiem, takie dwa fajne miejsca, my jesteśmy w środku, więc Fajne miejsce, my w środku. Sami sobie powiedzcie, gdzie my jesteśmy. Naprawdę nie jest fajnie i to nie mówię, że my jako Polska, tylko my jako Europa troszeczkę w tym miejscu, bo tutaj to są ceny w euro i tutaj są tak samo ceny w funtach. tysiąc pięćset funtów, nie? Mniej więcej to wychodzi osiem tysięcy dwieście złotych, czyli jeszcze drożej niż te tysiąc sześćset euro, więc nie jest dobrze niestety w Europie. Stary kontynent jest stary i wygląda na to, że powinniśmy wszyscy być tu ostro dziani i stać nas na płacenie więcej niż Azjaci i Amerykanie, ale niestety tak nie jest. No mam nadzieję, że te przecieki cen okażą się no lekko przesadzone, że będzie troszeczkę niżej, natomiast pomimo mojego niesłabnącego entuzjazmu i cały czas czekania na lepsze ceny i lepsze ceny i jakby oczekiwania tego wszystkiego, za każdym razem mam tak, że myślę sobie, nie, będzie dobrze, ja, będzie, będzie super, idziemy ku dobremu, nie, entuzjazm. Tak, tak mam niemalże od dwóch lat, to powoli ten mój wewnętrzny entuzjazm jest przez te realia zabijany. Że tak jest, wiesz, Benek, jednak nie jest tak dobrze i chlas. Nie jest tak dobrze i chlas. I po prostu ten entuzjazm, że idzie do lepszego we mnie, no umarł e, i raczej w tym momencie mamy stabilność i będzie ona nam się wahać, raz będzie lepiej, raz gorzej, ale do takiej sytuacji, jak, jak dobrze było kilka lat temu, no to nie wiem, czy kiedykolwiek wrócimy, a jak wrócimy, to na pewno nie szybko. Na razie będzie czas drogich kart graficznych. Jeżeli ktoś będzie chciał kupować tańsze karty graficzne, to seria trzy tysiące pozostanie w, w obwodzie. Ja planuję pod koniec tego roku zacząć robić serię zużywanych kart graficznych, co warto kupić, do jakiego grania i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo strasznie jesteśmy też zafiksowani na te nowe karty graficzne, a jakby jest cała masa świetnych kart graficznych, czy to nawet jeszcze, jeszcze z serii dziewięćset, że nie wspomnę o serii tysiąc, a już R T X dwa trzy tysiące są naprawdę super, czy R X serii pięć tysięcy, e, sześć tysięcy, no cała masa jest fajnych kart używanych w nie najwyższych cenach, na których spokojnie można śmigać i nie trzeba fiksować się na najnowszych modelach. Natomiast o, wielu z wam, z Was ostatnio doradzałem, żeby na razie nie kupować trzydzieści dziewięćdziesiąt. Podtrzymuję to, jakby podtrzymuję na chwilę obecną te, ten mój status, że na razie ja osobiście na przykład poczekałbym na premierę serii, serii czterdzieści osiemdziesiąt szesnaście gigabajtowej dla tych, którzy chcą kupić trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti. No bo ona kosztuje teraz najtańsza wersja sześć i pół tysiąca złotych, więc pewnie tak między sześć i pół siedem i pół kosztują te karty. Nie. Ja bym zaczekał i starał się wyrwać najtańszą czterdzieści osiemdziesiąt. Jeżeli uda Wam się ją wyrwać za tysiąc złotych więcej niż trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, no to to już będzie udane wyrwanie, no bo jednak ta karta jest wyraźnie, wyraźnie wydajniejsza od trzydzieści dziewięćdziesiąt Ti, e, a mniej więcej, nie, nawet chyba mniej e, energii będzie pobierać i moim zdaniem będzie miała dużo lepszą kulturę pracy, więc podtrzymuję to. Czekamy jeszcze dwa tygodnie, za trzy dni premiera nowych R X-ów serii siedem tysięcy. Muszę się przygotować do zrobienia dla Was live'a. A na dzisiaj to by było tyle. Piszcie, czy ktoś z Was czeka na czterdzieści osiemdziesiąt w wersji szesnastogigabajtowej, właściwie na czterdzieści osiemdziesiąt, innej na razie nie będzie. I ja Wam za dzisiaj bardzo dziękuję. Oczywiście życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia jutro. Cześć.